Cześć, nazywam się Michał Grycki i jestem iOS developerem. W tym kursie chciałbym nauczyć Cię zupełnie nowego podejścia do programowania w języku Swift. SwiftUI, o którym mowa, jest to framework, który pozwala nie tylko na szybsze, ale także bardziej wygodne tworzenie aplikacji. W kursie skupiłem się w stu procentach na praktyce i zaprezentowane rozwiązania będziesz mógł od razu wdrożyć do swojej codziennej pracy. Tworząc niestandardowe widoki, używamy do tego storyboard, a także własnych obiektów. SwiftUI modyfikuje to podejście poprzez wprowadzenie preview, w którym możemy na żywo podejrzeć każdą zmianę wprowadzoną do kodu. Jest to mega ułatwienie i ogromna pomoc dla każdego iOS dewelopera. W kursie zajmiemy się takimi tematami jak pobieranie i wyświetlanie grafik, listami czy też nawigacją. Pokażę Ci, jak przy pomocy SwiftUI utworzyć grid. Omówimy sobie niezwykle ważny wzorzec M V V M, a także Web A P I. Dodatkowo pokażę Ci, jak tworzyć niestandardowe widoki, formularze oraz proste aplikacje. Wszystko zaprezentuję na przykładzie aplikacji takich jak pobieranie pogody, zamawianie kawy, czy też efektownej galerii zdjęć. Jeżeli jesteś iOS deweloperem i posiadasz podstawy w języku Swift i chcesz dalej się rozwijać, to ten kurs z pewnością Ci w tym pomoże. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kursie.